Siemanko, ja jestem Przemek i pewnie zastanawiacie się, dlaczego jestem tak ubrany, dlaczego mam kask i w ogóle jestem tutaj w takim ala skafandrze.
No debil.
W dzisiejszym odcinku dosłownie wszyscy odlecimy, ponieważ razem wybieramy się na misję, w której będziemy wysyłać Huggy'ego Wuggy'ego w kosmos. Tylko od was zależy, czy się uda, dlatego oglądajcie do końca i zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Pamiętajcie także, że możecie wygrać 30 zł PSC. Wystarczy tylko, że napiszecie w komentarzu, jakie jest wasze największe marzenie. Wyniki na moim Insta, który wyświetla wam się o tutaj, na tym kasku, w tym momencie. Link do niego macie w opisie. <laughs> Wbijajcie także na mojego Discorda PBG Team po najświeższe informacje z Poppy Playtime. Link także tam na dole, a my lecimy z tą misją. Słuchajcie, i tak jak wam obiecałem, ruszamy z kosmiczną misją w fabryce Playtime. Okazało się, że eksperyment 1006 to nie jedyny, jaki tylko był tutaj przyprowadzany. Były także próby, słuchajcie, wysłania Huggy'ego Wuggy'ego w kosmos. Wystarczy, że nacisnę jeden magiczny czerwony przycisk i stanie się właśnie to. Popatrzcie, wszystko lewitujemy, jesteśmy po prostu w kosmosie. Patrzcie, Poppy Playtime znalazło się właśnie na Księżycu, a ja jestem już naprawdę zniecierpliwiony, bo chcę <laughs> tylko zobaczyć, jak HUGGY WUGGY po prostu będzie wyglądał w kosmosie, gdy go wyślemy. No popatrzcie, to jest stan nieważkości. Możemy sobie kopać to, jakbyśmy grali w kosmiczną piłkę normalnie. Kosmiczny mecz w tym momencie, ale dobra, jakby kosmiczny mecz kosmicznym meczem. Koto pszczółka jak sobie tutaj lewituje, ma spanko chyba. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Widzicie, nie bez powodu tutaj łeb jest chroniony, bo trzeba uważać, żeby jakieś krzesło na głowę nie spadło albo coś. Tak samo ten skafander, no. Zobaczcie, tutaj wszystko jest na swoim miejscu, no i po prostu lecimy w kosmos, widzowie, także za to musicie zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żebyśmy razem polecieli w ten kosmos, a ja wpisuję już tutaj tajemniczy kod, który każdy zna, w cudzysłowie tajemniczy, czerwony, żółty, różowy, zielony. Coś źle zapamiętałem? Czerwony, różowy, żółty, zielony. Zielony, no właśnie, coś mi tu nie pasowało, a ja sklerozę mam już chyba naprawdę. Ale popatrzcie, stan nieważkości. <laughs> Wygląda naprawdę bekowo. Gdzie są te krzesła wszystkie? Na suficie, a tutaj przecież pamiętacie, tutaj wszystkie stały. A teraz komputera nie ma, komputer nie ma, klawiatura tylko tutaj jest, się buntuje. Wszystko tutaj inne sobie płynie, płynie spokojnie po fabryce Playtime. A ja chcę grabpaka, bo ja chcę zobaczyć, jak będą wyglądały te przedmioty, kiedy będę chciał je przyciągnąć do siebie. Także wkładamy szybko kasetę, no i widzimy się teraz. I mamy już naszego grabpaka. I uwaga, krzesło obrotowe, czy ono będzie się serio kręcić? Pu!
<laughs> Serio się kręci, patrzcie! Zium, siup, ale tutaj rozruba w fabryce Playtime. Pokaż, jak się kręcisz, jak swym krzesłem kręcisz, jak na krześle się kręcisz, mała, byś się kręcić bardziej chciała. Ja jestem ciekawy, co tutaj się bardziej dzieje w fabryce Playtime. Czy coś jeszcze może się bardziej odwalić tutaj w tej fabryce? A no tak, zapomniałem, może się odwalić, bo HUGGY WUGGY może polecieć w kosmos i co? Lewitująca straszna głowa! Jakiego plaskacza mu zawaliłem. Oje, łapa, tu jest jakaś ręka jego. Naro. <laughs> Jak jakaś sardynka się obraca, widzicie to jak jakaś rybka taka. A rybka lubi pływać, jak widzicie. <laughs> Co tutaj się dzieje? Głowa się obraca. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. O, tutaj kręci się cały czas. Nie. Jakie złoto po prostu. Dobra, zostawmy już tę głowę i przyłóżmy rękę, bo coś tutaj czuję, że nie raz się w tym odcinku jeszcze pośmiejemy, bo to nie jest wszystko, co dla was oczywiście przygotowałem w tym odcinku, a już tutaj umieram ze śmiechu po prostu. Patrzcie, każda z tych rzeczy, każde te pudełko tak samo tutaj sobie lata, lata sobie. Zium, zium, zium. Latające pudełko, latające HUGGY WUGGY. A ja jestem ciekawy jeszcze jednej rzeczy. Zobaczcie, pamiętacie tego moda? Kiedy ja tutaj mogłem sobie tymi kulkami nawalać wszędzie? Czy jak będę w te rzeczy nawalał, to co tutaj się stanie? Jak to wszystko odlatuje?
3 days later.
Podłączamy prąd, bo oczywiście, jak zawsze, już mówiłem setki razy, setki razy opowiadałem już tutaj zarządcom tej fabryki, żeby opłacili w końcu ten prąd, a nie ja muszę go podłączać. Tutaj też się dzieją jakieś naprawdę niesamowite rzeczy. Tam kotopszucha poleciała, tutaj Bronto też już w ogóle kupy się nie trzyma, a ja jestem tylko ciekawy, czy ja mogę wysłać te rzeczy tam poza fabrykę, żeby one sobie odleciały, no bo jak one sobie tak tutaj ładnie latają, to może byśmy je tam przez fabrykę wysłali na powierzchnię, przez dach. Co wy na to? Ja usunę tutaj dach, postaram się pousuwać tutaj cały sufit. Musimy to tam wysoko, tam wysoko! Lecisz! O, o, o! Ja chcę to zobaczyć! Patrzcie, jaka niesamowita trajektoria, jak to leci! Rekord skoczni, widzowie! Ja nie mogę tego dogonić! Co? To się robi coraz mniejsze! Gdzie to? Zatrzymało się? Ja chcę to dogonić! Uwaga, uwaga, nie idź w stronę światła, ale ja idę i nie mogę tego dogonić, to się robi coraz mniejsze! Gdzie jest w ogóle fabryka? Jestem już tak wysoko i zgubiłem ten punkcik. Po co się odwracałem? Halo, dlaczego to zrobiłem? Dobra. <laughs> Ale udało nam się wysłać już pierwszą rzecz w kosmos. Takie rzeczy tylko u mnie i dlaczego ja teraz ślizgam się jak po lodzie? Co tu się dzieje w tej fabryce, to ja nie mam pytań. O matko jedyna, o matko jedyna, no ten mod naprawdę...
Robi wrażenie.
Czasem te mody po prostu same mnie zaskakują, bo ukazują funkcje, o których ja nie miałem pojęcia. Tak samo jak nie miałem pojęcia, jak to po prostu wygląda. Naprawdę, ten kask to była najlepsza decyzja tego odcinka, bo zobaczcie, no co się stanie, jeżeli takie pudełka spadną wam na łeb, no. Przecież to katastrofa, a nie jesteśmy ubezpieczeni tutaj w tej fabryce Playtime od
Następnych nieszczęśliwych wypadków, widzowie.
Także trzeba tutaj dbać o swoją głowę, bo może być nawet gorzej niż u mnie. U mnie i tak już jest nie tak, ale może być jeszcze gorzej. <laughs> Oj, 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 jakie wstrząsy! Trzęsienie ziemi na dodatek sprowadziliśmy w fabryce Puść mnie! Puść mnie, Bugibocie! Jakie tutaj dziwne rzeczy się dzieją, naprawdę w tej fabryce to ja nie mam pytań. Zaskakuje mnie ten mod. A w tej całej misji, jak widzicie, pomoże nam wielka armia Hagi Hłagich. To są nasi pomocnicy, którzy pomogą nam wysłać tego wielkiego Hagiego Łagiego w kosmos, bo jak widzicie, na nich ta grawitacja nie działa. Oni są specjalnie tak stworzeni, żeby po prostu wysłać tego prawdziwego Hagiego Wagiego w kosmos, bo to są jego klony, które, popatrzcie, one do nas podchodzą, bo wszystkie chcą nam pomóc. Rzucają się, palą się do pomocy, aż mi tutaj klatki spadają, FPS-y. Dlatego czym prędzej idę podłączyć prąd i przygotować całą fabrykę na te wielkie wydarzenie zwane Operacja Kryptonim Huggy Space. Huggy Space, słuchajcie, to jest kryptonim naszej operacji, w której wysyłamy Hagiego Wagiego w kosmos. Ja muszę przygotować pod to całą, calutką fabrykę, także widzimy się już za momencik.
Much, much later.
No i słuchajcie, razem z moimi pomocnikami Hagimi Wagimi, <laughs> nie wiem, czy tak to dobrze odmieniam, w końcu doprowadziliśmy do tego, że w Poppy Playtime, w fabryce Playtime będzie przeprowadzony nowy eksperyment, próba wysłania Hagiego Wagiego w kosmos. Zaprowadziłem drobne zmiany tutaj w tej fabryce, usunąłem cały sufit, słuchajcie. Tutaj jedną ścianę, to przypadkowo usunąłem, ale to tylko taki szczegół. Huggy Wuggy, proszę dać mi spokój, proszę mi na razie dać oprowadzić widzów po mojej fabryce Playtime. No i słuchajcie, fabryka Playtime jest chyba gotowa, by wysłać po raz pierwszy zabawkę w kosmos. Także ja tutaj już idę po Hagiego Wagiego i postaramy się wysłać go po prostu w kosmos. Huggy Wuggy, czy jesteś na to gotowy? Uwaga, uwaga, w dobrym miejscu muszę tylko włączyć grawitację. Huggy Wuggy, leć! Leć, Huggy Wuggy, leć wysoko! Popatrzcie, jak to wszystko wygląda. On leci, on leci naprawdę! Huggy Wuggy unosi się, on unosi się do samej góry, wylatuje tutaj z fabryki. Popatrzcie, ja tutaj sobie stanę na dachu fabryki Playtime i zobaczcie, to jest ta wiekopomna chwila. Huggy Wuggy naprawdę odlatuje i zobaczcie, jak mu te ręce śmiesznie dyndają. I te pudełka, wszystko, wszystko dosłownie poleciało daleko w kosmos. Jestem ciekawy, jak daleko Huggy Wuggy w ogóle poleci. Czy naprawdę tam aż do księżyca? Zobaczcie, tam jest księżyc. On naprawdę poleci w kosmos, czyli misja, której wysłaliśmy Huggy'ego Wuggy'ego w kosmos, okazała się sukcesem i wysłaliśmy go tam. Popatrzcie, on tam leci, leci i leci i leci. Ja nie mogę, wygląda to po prostu kozacko. Jak gwiazdki na niebie. Huggy Wuggy, jesteś moją gwiazdką. Gwiazda, kurze lśni. Pierwszym mym życzeniem jesteś ty, spadająca gwiazda, kurze lśni. Widzicie, ja już się przygotowywuję, żeby śpiewać disco polo. Także mam nadzieję, moi drodzy widzowie, że taki odcinek wam się podobał i dziękuję wam za to, że razem ze mną uczestniczyliście w tej misji. Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpadajcie na Insta, PrzemokPBG, link w opisie, no i na Discorda, link także tam na dole. Na Pa!